Głos nadziei na każdy dzień. To trudne, ale zarazem i łatwe. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, że jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Ewangelia Mateusza, rozdział jedenasty, werset dwudziesty dziewiąty. Kolejną rzeczą utrudniającą zbawienie jest przyznanie się, że potrzeba nam w dniu jutrzejszym i w następnych dniach ponownego nawrócenia. Dla ludzkiego serca jest to dramat. Nawet apostoł Paweł toczył z tym walkę. Dowiadujemy się, że każdego dnia miał tendencję do tego, by nie zgadzać się z Bogiem. Niektórzy myślą, że była to skłonność do czynienia rzeczy złych, ale tak nie jest. Chęć do niezgadzania się z Bogiem, jaką Paweł odkrył w sobie, to skłonność do tego, aby być od Boga niezależnym i prowadzić życie o własnych siłach. To było jego stałą walką. W końcu sam wykonywał całkiem dobrą pracę i patrząc wstecz, co do prawa mógł powiedzieć, że był bez zarzutu. Był bardzo dobrym faryzeuszem. Przez nawracającą nas moc Bożą nasze skłonności do czynienia rzeczy złych zostają przezwyciężone. Gdy zostajemy przyobleczeni sprawiedliwością Chrystusa, nie będziemy mieli chęci grzeszenia, bowiem Chrystus będzie w nas działał. Jednak nigdy tak długo, jak długo będziemy żyć, nie utracimy skłonności do tego, aby być niezależnymi od Boga. Jest to nasza nieustanna walka. Dla chrześcijanina jest to bolesna praca, by codziennie przyznać się, że potrzebuje Boga, by być ukrzyżowanym z Chrystusem. Twierdzenie, że jest to łatwe, jak również twierdzenie, że tak samo łatwe jest przyjście do Chrystusa i przyjęcie Jego odpocznienia, które oferuje nam w darze, oraz wzięcie Jego jarzma, które jest miłe, nie jest prawdziwe. Przyjście do Chrystusa po odpocznienie jest trudne. Trudno jest nam nosić Jego jarzmo, które jest miłe. Gdybyśmy tylko mogli sobie uświadomić, że wszystko to, co ceni sobie świat, będzie miało swój koniec, gdy Jezus znowu przyjdzie. Wtedy żadna z tych rzeczy nie będzie już ważna, absolutnie żadna. Domy, ziemia, samochody, stanowiska, wykształcenie, sami sobie zresztą wyliczcie. Nic nie będzie ważne, gdy Jezus przyjdzie. Gdybyśmy tylko mogli dzisiaj o tym pomyśleć i powiedzieć: Panie, dopomóż mi zrozumieć, co to znaczy przyjść do Ciebie i wziąć Twoje jarzmo, które jest lekkie. Lekkie? Tak. Lekkie w porównaniu z czymkolwiek innym, co oferuje nam świat. Trudne dla upartego ludzkiego serca, ale łatwe w kontekście wieczności. Obyśmy dzisiaj przyjęli zaproszenie Jezusa, aby przyjść i znaleźć odpocznienie dla naszych dusz. Maurice Wenden.